Cześć, ja nazywam się Monika Maszkiewicz i jestem dziennikarką portalu Świat Gwiazd, a ze mną Conan i Ewa.
To jest!
Dzień dobry, witam.
Conan, jesteś z nami?
Chwila!
Mama woła.
Tak, tak, to jest najważniejsze, sorry, ale...
A wy jesteście jej najwierniejszymi fanami. Dzień dobry, dzień dobry.
Moje dzieci, moje, moje.
<laughs>
To ta moja Ewunia, co, co ciągle o niej mówię.
Ja wiem, ja już jej powiedziałam właśnie, że to nie tylko na wywiadach, ale także w tych wszystkich zakulisowych rozmowach.
Jak mówię o moim dziecku ślicznym.
Mówi, to jest po prostu moja Ewa, ale to jest inna liga. Ona z- zawsze to samo mówi.
Pani jest najlepsza. <laughs>
Dobra, kochani, wracamy do wywiadu. Przesuniemy się troszkę, przesuniemy się troszkę, bo tutaj jest małe zamieszanie. Najwierniejsi e, fani Dagmary Kaźmierskiej, Conan i Ewa. Kochani, jak wy się czujecie po pierwszym odcinku, w którym zatańczyła Conan twoja mama?
No ja się czuję mega dobrze, najbardziej mi się podobało w ogóle najlepszy taniec, jaki widziałem na świecie. Werdykt. No dla mnie zostawia wiele do życzenia, ale wiem, że to są fachowcy i wiedzą lepiej na pewno ode mnie.
Ewa, co ty na to?
Y, Ja w ogóle nie byłam w stanie opisać moich emocji, kiedy zobaczyłam, jak pani Dagmara weszła na scenę i zaczęła pięknie tańczyć. Byłam bardzo podekscytowana i oboje wzruszyliśmy się, kibicowaliśmy jej jak, naj, jak najmocniej. No i co mam więcej powiedzieć? No było przecudownie. No, ile trudu i pracy zostało włożone w ten, e, w te przygotowania do tego e, tańca i, i co? I jesteśmy e, podekscytowani, czekamy na więcej. I,
Tak jak wspomniał już Conan, noty jury nie były zbyt łaskawe. Czy to spowodowało smutek na waszych twarzach?
e, no, każdy jednak e, ma swoją opinię, tak? E, Dla nas to było najpiękniejsze wykonanie na świecie. E, Każdy ma prawo do swojej opinii, natomiast e, rzeczywiście troszeczkę, e, kiedy zobaczyłam te noty, e, no nie, nie było mi wesoło, tak? <laughs>
Conan, jak ty się dowiedziałeś, e, że twoja mama wystąpi w Tańcu z Gwiazdami? Jak ona ci to powiedziała?
No, zastanawiała się, czy wziąć udział. Spotkaliśmy się, porozmawialiśmy i doszliśmy do wspólnego konsensusu, że byłoby ogólnie rzecz biorąc dobrze wystąpić.
Okej, czyli z tego, co e, rozumiem, to ty byłeś jej doradcą też takim.
Poniekąd jednym z wielu.
Em, u- czy wziąłeś pod uwagę to, że faktycznie ten wypadek, który zdarzył się kilka lat temu, był na tyle poważny, że mogą być ku temu przeciwwskazania?
Oczywiście to są w ogóle niepodważalne przeciwwskazania, jeżeli chodzi o jaką, jakąkolwiek aktywność związaną z tańcem.
Niestety jednak, no stety, to było marzenie tak naprawdę naszej babci świętej pamięci, Elżbiety. No i trzeba je spełnić, trzeba tą kryształową kulę zdobyć. No ale ja mówię mamie, żeby uważała na te nogi i to jest najważniejsze, a nie tam żadne udziały, jakieś tam noty, wyniki, werdykty i w ogóle czy wygrana, czy przegrana. Już zadanie spełniliśmy tak naprawdę. Yy, dedykacja dla naszej właśnie Elżbiety była. To jest najważniejsze. Ja myślę, że to jest w ogóle najważniejsze i dla mnie, i dla mamy. No tak jak mówię, według mnie, powtarzam cały czas mamie, żeby po prostu uważała na te nogi, to jest najważniejsze, a nie czy dobrze zatańczy.
Skoro jesteśmy już przy tym e, wypadku, no to muszę zapytać ciebie o tamten dzień. Czy ty wiedziałeś, że sprawa jest tak poważna?
Nie miałem pojęcia w ogóle, że to tak źle wyglądało, bo po wypadku mama nawet do mnie zadzwoniła, powiedziała mi, że miała wypadek, ale że wszystko jest dobrze. Po prostu tak te wszystkie hormony, adrenalina zadziałały, że, że mama tak naprawdę nie czuła bólu i była jakby pod wpływem nar- jakby, bo oczywiście nie była.
Na lekach, no.
Nie, nie, ja mówię dosłownie kilka minut po wypadku. To, to, to takie, tak była, jakby była na...
No tak, bo wtedy co się dzieje tak naprawdę w ludzkiej głowie?
No dużo.
E, Dagmara, twoja mama, e, twoja przyszła teściowa, tańczy w parze z Marcinem Hakielem. Myślicie, że to jest e, dobrze dobrana para?
Ja myślę, że jak najbardziej y, spełnili się w roli e, pary jako tancerzy. E, no i myślę, że Conan będzie wiedział bardziej, jak to wszystko przebiegało, natomiast ja ze swoich e, gdzieś tam dopatrzeń, e, no to uważam, że bardzo e, płynnie razem tańczyli i raczej z tego, co słyszałam od Conana, od pani Dagmary, no to te treningi przebiegały naprawdę w wspaniałej atmosferze i, i co? I potrafili się dogadać.
No to oddaję głos tobie, Conan.
Ja jestem bardzo zadowolony z Marcina. Poznałem go osobiście, prywatnie i myślę, że lepszego sparowania wymyślić ludzie odpowiadający za to nie mogli.
A ty czy widziałbyś siebie na tym tanecznym parkiecie?
<laughs> Nie, niekoniecznie, niekoniecznie. Ja nie umiem tańczyć, no co?
Umiesz, jak to nie umiesz?
Nie.
Ja tam lubię z tobą tańczyć.
No to słuchajcie, mamy nową parę do przyszłej edycji.
Wszystko jest do zrobienia. Zresztą zobacz, ile, wiesz, trzeba włożyć trudu w te treningi i wszystko da się wypracować, tak myślę.
Conan, jeszcze jeden temat, y, który muszę powiedzieć tutaj. Twoja mama zawsze tak dobrze się o tobie wypowiada. Ty jesteś jej po prostu oczkiem w głowie, skarbem e, największym. Zawsze mówi medycyna, czwarty rok, same piątki. Jak ty się czujesz, kiedy twoja mama tak o tobie mówi?
No ja w ogóle nie lubię, jak mama mówi o tym, bo ja się nie chwalę. <laughs> Zresztą no, często nie ma czym się chwalić, bo każdemu może się podwinąć noga, szczególnie na takim kierunku. Aczkolwiek my z Ewcią, która nie jest gorsza w ogóle, lecimy i no tak, dokładnie, no staramy się, staramy się i najważniejsze, że nam się to podoba.
Są wzloty, upadki, ale cały czas robimy ten krok do przodu, do przodu, nie cofamy się. To jest dla nas najważniejsze.
A wybraliście już,
Życie.
<laughs> Tak.
wybraliście już specjalizację?
Mamy kilka na oku, natomiast e, teraz dopiero są takie lata, które wprowadzają nas w zajęcia kliniczne. E, no i powoli zagłębiamy się w te tematy specjalizacji e, i jeszcze, jeszcze dużo przemyśleń przed nami, natomiast bardzo, e, no tak jakby koło się, e, jak to powiedzieć, <laughs> zawęża.
Znaczy to odnośnie dziewięćdziesięciu procent ludzi, studentów, lekarzy nawet, z którymi rozmawiałem, że jeszcze się pozmienia to z dziesięć, kilkadziesiąt razy ta specjalizacja, którą się wybiera po studiach.
Nawet ostatniego dnia.
Twoja mama mówiła, że chętnie poszłaby do ciebie pod nóż.
A zapraszam, tylko ja się nie podejmę, jak nie będę już wiedział, że jestem najlepszy.
I że będziesz... No ja właśnie też mam takie poczucie, że przecież jak można... Przy bliskiej osobie jest jeszcze większa presja.
Oczywiście, że tak, ale dobry lekarz powinien umieć odseparować jakieś tam swoje stosunki prywatne, w ogóle prywatność od pracy.
Prywatne życie. I myślę, że to jest właśnie klucz do sukcesu w, właśnie w byciu e, lekarzem.
Kochani, trzymam kciuki za was, y, trzymam kciuki za waszą mamę, twoją teściową. E, Widzimy się za tydzień. Będziecie?
Zobaczymy, no u nas to różnie jest, jeszcze to jest w ogóle w niedzielę, a i to jest Warszawa. My mamy cztery godzinki jakoś drogi, już jest, która jest? jedenasta, my mamy si-, na siódmą, my mamy na siódmą szpital zaraz.
Jutro mamy zajęcia. Tak. Ale damy radę. Zobaczymy jak w przyszłym tygodniu.
Oby byli dobrzy pacjenci. Nie wiem, czego się ży- życzy lekarzom. Jest jakieś takie powodzenie, pozdrowienie?
Każdemu trzeba życzyć zdrowia.
A tancerzowi?
<laughs>
Połamania nóg.
<laughs> Po tancerzowi połamania nóg. Ale y, pani Dagmarze absolutnie.
No a to może po, a to może połamania skalpela, noży czy coś.
Myślę, że cierpliwości przede wszystkim. <laughs>
Dziękuję wam, kochani. Y, Buziaki i szerokiej drogi. O, tego na pewno wam życzę.
Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy, pozdrawiamy.